Ponieważ dzisiejsze wieczorne spotkanie poświęcone jest seniorom, najstarszym seniorem w naszej grupie jest pani Stanisława Adamik, mama naszego przewodniczącego, która usłyszy parę miłych słów od najpiękniejszej tancerki baletowej, profesjonalistki Kasi Stolarczyk.
Mhm. Mhm.
Podziwiałem ją na wielu próbach, kiedy ćwiczyła piękne dziewczątka od czterech, trzech lat do dwudziestu, ile miała Kasia?
Sześciu.
Do dwudziestu sześciu.
Tak.
Wszyscy razem tańczący w różnych układach. No Kasiu, powiedz dwa słowa.
Chciałam bardzo podziękować, że Pan jest z nami i za uczestniczenie we wszystkich wydarzeniach, które syn organizuje. I za tej okazji różyczkę chciałam.
Dziękuję, ale to proszę dać synowi.
To zdecydowanie jest dla kobiety. <laughs>
Tak?
Tak. Wszystkiego dobrego.
No ja w imieniu syna serdecznie dziękuję i, i naprawdę cieszę się, że syn to dostał. I będzie to bardzo długo, a może i do mnie przyjdzie.
Pozwolisz, mamo, że to tylko na chwilę podtrzymam i oddaję z powrotem tobie.
Piękne?
Tak, piękne.
Można ten, ale można.